No, ja odbieram dzisiaj Łukaszka. Łukaszka. To Łukaszek już idzie. Łukaszek już idzie. Wychodzi do klasy trzeciej, do klasy trzeciej. Daj tornister, witam Cię, Łukaszek. I załóż kurtkę, bo na dworze jest strasznie zimno. Strasznie, strasznie zimno jest. Także Łukaszek chodzi do trzeciej klasy, grade 3. I idziemy do domu. A czapkę masz? Czapkę masz? Bo jest strasznie zimno. Słońce świeci, ale jest okropnie zimno.
I got it. Thanks. Thank you.
To są takie paradoksy. Są takie paradoksy w Ameryce, że słońce świeci, a jest zimno. Dzisiaj mamy samochód blisko. Tu w pierwszej części parkingu. W pierwszej części parkingu.
Hello. Hello, hello.
Hej.
Dziadzio, czy ty masz telefon?
Czy mam telefon?
Tak.
Nie, nie mam.
O.
Ale zaraz będziemy w domu. Jak się wczoraj podobało zebranie w McDonald's?
Dobrze.
Dobrze. Było fajnie?
Alexis Christina, come back here now.
Tu mamy dzisiaj samochód blisko. Już musimy tutaj schodzić jak ta dziewczynka, jak te dziewczynki. Tutaj już musimy przechodzić. Ja nie rozumiem, dlaczego tam jest pełno samochodów, a tu się zrobiło wolne. Wolne.
Alexis, come back here. The car is over here.
Dlaczego w tamtej części parkingu jest pełno samochodów, a tu się zrobiły wolne miejsca, to ja tego nie rozumiem. Czy mógłbyś to wytłumaczyć? Czy tu była jakaś impreza? Jakiś event? Poczekaj teraz. Dobra. Czy był jakiś event tutaj, czy co? Że tu się zrobiły miejsca. Co to było? No na razie tyle, papa, bye bye.